Góra Ebot. dwa tysiące któryś. Legendy mówią, że ci, którzy wespną się na górę, nigdy nie powracają. Założę się, że nikomu nie będzie szkoda tego dziecka, które właśnie wpada do tej góry. Czym jest L V? Miłością oczywiście. Love, peace, love and love. Dzieci, kwiaty i... Dzieci i kwiaty. Tutaj na dole miłość jest dzielona poprzez małe, białe, przyjemne pestki, pelety. Mogą być pelety. Napalę nimi w piecu. Move around, get as many as you... Ja chyba nie dam rady. A on celuje nimi w... Ty idioto. W tym świecie zabijasz albo zostajesz zabity. O ty pieronie!
Umieraj.
Chodź. Przeprowadzę cię przez katakumby. Mam nadzieję, że nie paryskie. Ach. Lalki nie są do walki. One są do gadania. Ja myślałem, że do jeszcze czegoś, ale... A gdzie ta lalka się podziała właśnie? Gdzie to się wszystko podziało? Zamieniła się w proch. Nawiązanie do Biblii. Już mamy pierwszy kontekst maturalny. Wygrałeś zero expa i zero golda. Komunizm, drodzy państwo. Za rękę na chwilę. Oczywiście, bo jestem za głupi na to, żeby wejść na zaostrzone kolce i podziurawić sobie stopy. Na pewno dobrze wiem, jak iść. Wiedziałbym, gdyby mi nie pokazała. Chyba przeprowadzenia tego ćwiczenia, żeby sprawdzić twoją samodzielność, niezależność. Independence to będzie niezależność. Jeszcze dodatkowo będę uczył was wszystkich angielskiego. Nie dziękujcie. Oh God. She's dead. Znowu nawiązanie do Biblii. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Zwłaszcza jeśli jesteś potworem. I'm going out.